Baczność widzowie, to ja, szeregowy Tymon. Zostałem policjantem. No to zaczynamy z tym koksem. Jesteśmy na komisariacie w Roblox. Idziemy sobie do góry. Otwieramy. O, ktoś tam odjechał autem. Ej, ktoś na mnie zrzucił auto. I jak z tego wyjść? Jak z tego wyjść? Niech ktoś sobie weźmie to auto. Jak z tego wyjść? Ratunku, auto mnie przytrzasnęło. Ktoś na mnie zrespił auto. Ratunku, ratunku! Ratunku! Ratunku, niech ktoś mi pomoże. Dobra, jestem w środku auta. Jakoś się mi udało wyjść. Ciekawe, jak się tym jeździ, bo nie umiem jeździć autem w ogóle. Nie mam prawa jazdy. O, to ja w środku sobie w kabince siedzę. No nie wiem, może. Dobra, wysiadłem. Idziemy sobie kogoś tu poszukać sobie jakiegoś więźnia. Muszę... Przeskoczę to? Nie. Jakąś dziurę muszę poszukać.
Nie da się tego przeskoczyć.
Dobra, to tędy przejdziemy sobie.
O ten.
Tu już przejście przez ładownię. Tędy też nie da się przejść. Mocno są tutaj tacy uzbrojeni na tej policji. O, <laughs> przyszłem se na kuchenkę. Ej, zniknęli. Jak to policja, skoro nie ma uciekinierów? No. Ale dronik.
Tam jest jeden.
Idziemy sobie tędy. O, tam jest. Ej, gdzie on uciekł?
Co to?
Przez kanały?
Kanały, brudna, brudna studzienka. Może tutaj jest jakieś wyjście z tego kanału. No, idziemy, idziemy sobie drabinką i wychodzimy. Przy krzakach jesteśmy właśnie. To oni tak wymyślają. Już się żegnamy, widzowie. Dobra, już go chyba nie złapię.
To po widzowie.
To na razie, pa widzowie.